Witaj na kanale Autentyczny. To kanał o narcyzach, psychopatach, socjopatach i innych zaburzeniach osobowości, czy po prostu toksycznych osobach. Jesteś tu, by zrozumieć, co cię spotkało i zdobyć wiedzę, która jest niezbędna do uzdrowienia. Jesteś tu, by zdobyć wiedzę, by uniknąć zagrożenia. Kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com.
Faza dewaluacji, degradacji. Połknąłeś haczyk. Jesteś zauroczony, zakochany. Kochasz narcyza. To twój wymarzony partner. Najwspanialsza osoba w towarzystwie. Wyróżniająca się z daleka. Wszyscy ją kochają, ubóstwiają. Są nim zachwyceni. Sprawia świetne wrażenie. Jest czarujący, a ty jesteś nim oczarowany. Jesteś pod wpływem jego uroku, jego czaru, jego zaklęcia. Nie wiesz, że masz do czynienia z narcyzem psychopatą, ucieleśnieniem zła w najczystszej postaci, bezduszną istotą pozbawioną empatii, uczuć wyższych, zasad moralnych, współczucia i sumienia. Istotą niezdolną do miłości i wytworzenia więzi z drugim człowiekiem. Osobą widzącą tylko czubek własnego nosa. Wszystko, dosłownie wszystko, jest podyktowane tym, co chce narcyz. I nigdy, w żadnym wypadku nie robi wyjątków, jeśli nie stoi za tym ukryty cel. Jeśli narcyz chce obejrzeć film, to taki, jaki on chce. Nie jest zdolny do kompromisu. Jak wybierzesz ty, to będzie to kiepski film. Znudzi się na nim, skrytykuje po, albo zaśnie w trakcie. Będzie siedział na telefonie. Nieistotne, jaki by to nie był film. Analogicznie jest z innymi rzeczami. Jeśli pokroisz pomidora w ćwiartki, to narcyz musi mieć w plasterki. Jeśli pokroisz w plasterki, to nie zje. Nagle chce w ćwiartki, albo pomidor stanie się niedobry. Nawet jak zrobisz tak, jak chce narcyz, to znajdzie powód, by nie zaakceptować tego, byś poczuł się gorzej.
Nawet nieświadomie. To jest właśnie ta sztuka manipulacji, że coś się dzieje, ale ty nie wiesz, że to się dzieje. Pokroiłeś pomidora, przygotowałeś posiłek. Narcyz go nie zje. Sprawi ci przykrość. Czujesz się źle, czujesz się niedowartościowany. Nawet jeśli wszystko zrobiłeś najle- jak najlepiej i tak, jak to chciał narcyz, bo ci już wcześniej o tym powiedział. Narcyz nie będzie z tobą szczery. Prędzej podzieli się swoimi problemami, które go dotykają w związku z tobą, z innym, bliskim kolegą psychopatą, a często chadzają oni tymi samymi ścieżkami, a nawet stadami. Narcyz podzieli się ze swoimi znajomymi najbardziej intymnymi szczegółami z waszego życia seksualnego. Swój ciągnie do swego. Narcyz wyjawi wszystkie twoje najgłębsze sekrety, które powierzyłeś mu w zaufaniu. Narcyz przekręci je o sto osiemdziesiąt stopni, tak byś wypadł jak najgorzej w świetle innych osób. Narcyz rozpoczął właśnie fazę dewaluacji i degradacji twojej osoby oraz kolejną technikę manipulacji, kampanię oszczerstw i oczerniania. Zwykle mieliście jakąś sprzeczkę o byle co. Powiedziałeś coś nie tak, nawet nie jesteś tego świadom, że zraniłeś uczucia narcyza, a on nigdy ci o tym nie powie. Narcyz nie ma zdolności komunikacji. Powie o wszystkim, co dzieje się w waszym związku innym osobom, przekręci fakty, sprzeda zupełnie inną historię niż ta, która miała miejsce naprawdę. Po waszej wymianie zdań nie jesteś już tą perfekcyjną osobą, za którą narcyz cię miał na początku. A ponieważ nie jesteś, to jesteś winny tego, że nie jesteś perfekcyjną osobą, wobec czego narcyz musi się na tobie zemścić, że nie spełniasz jego sztucznego, perfekcyjnego obrazu wykreowanego w jego głowie. I tak narcyz pstryknął palcami i już jesteś beznadziejny. W jego mózgu miało miejsce zwarcie i przełącznik zmienił pozycję z perfekcyjnego na beznadziejnego.
Dla narcyza nie ma nic pomiędzy. Albo jesteś perfekcyjny, albo nie. Jeśli nie jesteś perfekcyjny, to narcyz nie może z tobą już dalej być, bo narcyz jest perfekcyjny i może być tylko z perfekcyjną osobą. Każda z ofiar narcyza na początku znajomości z nim jest dla niego perfekcyjna i każda staje się beznadziejna i zastąpiona kolejną perfekcyjną. Ten cykl nie ma końca. Z dnia na dzień, wydaje się, bez powodu potrafi się wszystko zmienić. Tak jakby ktoś wcisnął przełącznik i wyłączył miłość narcyza do twojej osoby. I tak właśnie jest. Dla niego wszystko jest białe albo czarne, czarne albo białe. Z dnia na dzień stajesz się czarny, mimo że wcześniej byłeś biały. Teraz jesteś już tylko zły i zawsze będziesz ten zły. Tak funkcjonuje mózg narcyza i nic i nikt nie jest w stanie tego odwrócić czy zmienić. To nie ty stałeś się beznadziejny i bezwartościowy, jak teraz uważa narcyz. To narcyz zaczął cię tak postrzegać. Co nie oznacza, że jesteś beznadziejny i bezwartościowy. Jesteś wspaniałą i wartościową, empatyczną istotą ludzką. Narcyz nie jest. To nie jest człowiek, choć przypomina człowieka, ale tylko z wyglądu. To kreatura. Niektórzy uważają, że to demon. Niezależnie od poglądów, z którymi można dyskutować, jest to ucieleśnienie zła, które wysysa z ciebie twoją życiową energię. Dziękuję ci, że jesteś tu razem ze mną. Polub, subskrybuj, skomentuj, udostępnij. Podziel się swoją historią. Powiedz, z czym się zgadzasz, z czym nie. Zapytaj, co chciałbyś wiedzieć. To, co wcześniej robiłeś dobrze, już będzie źle, mimo że nadal robisz to tak samo. To, co wcześniej w tobie kochał narcyz, teraz nienawidzi i jest to beznadziejne. Cokolwiek by to nie było, wszystko będzie nie tak, mimo że wcześniej te wszystkie rzeczy narcyz w tobie kochał. Nieważne, że mówił, że właśnie za to cię pokochał. Teraz jesteś beznadziejny, bezwartościowy, narcyz cię degraduje, dewaluuje. Kiedyś byłeś wart milion dolarów, ale u narcyza inflacja skoczyła tak, że nie jesteś wart nawet jednego grosza.
Narcyz wie, że koszt wyprodukowania jednego grosza to blisko dwa grosze. Narcyz nie chce produkować jednogroszówek, płacąc za nie dwa grosze. Teraz narcyz nie wkłada już żadnego wysiłku w związek. Już nie masz żadnych przywilejów, jakimi cię darzył. Nie będzie już komplementów. Narcyz nie będzie miał dla ciebie czasu. Nie będzie cię zauważać, przyznawać ci racji. Jego telefon będzie ważniejszy od ciebie. Będzie z ni- na nim pisać z innymi non-stop, siedząc obok ciebie, nie zauważając cię, nie rozmawiając z tobą. Będzie je zasłaniać i blokować telefon, żebyś czasem czegoś nie przeczytał, nie zauważył. Zmieni hasła. Wszystko będzie ważniejsze od ciebie. Pojawią się znajomi, nieznajomi, których nie znasz, przyszywana daleka rodzina, kuzyni, koledzy, koleżanki z pracy, z którymi narcyz nagle zacznie spędzać coraz więcej czasu, znajdując jakieś wytłumaczenie, albo będzie cię zwyczajnie okłamywać, że ma coś do zrobienia w pracy. Po pracy musi zostać delegacja, fryzjer, lekarz, zakupy i tak dalej. Ty kupujesz te bzdury, bo czemu miałbyś nie kupować? Kochacie się, wierzysz mu i ufasz. Narcyz zwykle ma sporo sekretów, którymi się nie dzieli, bo one dają mu przewagę i przez nie czuje się wyjątkowy. Ty jak ich nie znasz, to daje to narcyzowi władzę, poczucie wyższości. Narcyz wie coś, o czym ty nie masz pojęcia i przez to jest lepszy od ciebie. Narcyz ma niewielu tak zwanych przyjaciół, przynajmniej tych z bliskiego kręgu, bo tak naprawdę nie ma przyjaciół. Narcyz trzyma tych ludzi w ukryciu, żeby wzajemnie się nie znali, a nawet jeśli się znają, to żeby za dużo i za często się nie spotykali i nie wymieniali informacji. Dlaczego? Ano, ano dlatego, że narcyz karmi każdą z tych osób innymi rzeczami, innymi kłamstwami, a gdy nie można ich skonfrontować razem i porównać, to narcyz rządzi. W fazie degradacji jesteś powoli zastępowany przez nową zabawkę, która jest atrakcyjna, błyszcząca, tak jak ty kiedyś, gdy się poznaliście.
Celem narcyza jest wywołanie u ciebie poczucia zazdrości i niższości. Narcyz poświęca nowej zabawce teraz cały swój czas i uwagę i chce ją zdobyć dla siebie, tak jak kiedyś ciebie. Dla narcyza podwójne życie to żaden problem. W jego mózgu jest miejsce zarówno dla ciebie w domu, jak i dla nowej zabawki poza domem. Te dwa związki mogą żyć w jego mózgu obok siebie bez problemu. Dla narcyza byłeś wyzwaniem, które osiągnął, wygrał, zdobył cię, złapał na haczyk, oszukał, wykorzystał. Teraz znalazł nowe wyzwanie i dopóki nie będzie pewien, że nowa zabawka złapała haczyk, ty będziesz drugą zabawką na dalszym, dalekim planie. Okazjonalnie, czasem jeszcze może się z tobą pobawi, albo już nawet wcale nie będzie się bawić. Zgadłeś, mam tu na myśli brak czułości, brak pocałunków, brak słodkich słówek, brak seksu. Kiedyś robiliście to codziennie, albo kilka razy dziennie, czy kilka razy pod rząd. A teraz będzie raz w tygodniu, raz w miesiącu. Albo narcyz będzie tak zapracowany, tak zajęty, tak zmęczony, z bolącą głową, że nie znajdzie dla ciebie czasu wcale. Za to znajdzie świetną i wiarygodną wymówkę, w którą uwierzysz. Nawet pójdzie do lekarza, żeby powiedział, że to coś takiego i takiego, żebyś to kupił. Narcyz cię nie kocha i nie kochał nigdy, jest do tego niezdolny. Nie posiada w mózgu szarej materii odpowiedzialnej za empatię. Skany mózgu potrafią wykryć, kto jest psychopatą, a kto nie. Mówię tu o rezonansie magnetycznym i jądrowym. Na zdjęciach wychodzą zasadnicze różnice w budowie mózgu. Poświęcę temu zagadnieniu odrębny podcast. Narcyz to oportunista, a ty byłeś okazją i nowa zabawka teraz też jest nową okazją, która właśnie się nadarzyła, którą narcyz wykorzysta do swoich potrzeb, o których ty zwykle nie masz pojęcia, bo nie znasz narcyza. Znasz tylko jego rolę, którą odgrywa, jego maskę. Narcyz porzuci cię w najgorszym momencie, w najgorszy sposób, wtedy, gdy będziesz go najbardziej potrzebować. Zużyje wszystkie twoje zasoby w jego rozumieniu, a czasem i dosłownie, na przykład finansowe.
I wyrzuci cię na śmietnik jak bezwartościowego śmiecia. Tak właśnie chce, byś się poczuł, bo jest sadystą i żywi się twoim bólem i cierpieniem. Gdy ty czujesz się gorzej, narcyz czuje się lepiej. Gdy ty toniesz, narcyz wypływa na powierzchnię. Gdy coś cię zaboli, nieraz zauważysz na jego twarzy charakterystyczny, niepełny uśmieszek. Narcyz właśnie cieszy się, że zadał ci ból, a to jest tylko tego potwierdzeniem. Narcyz cieszy się, że wywołał reakcję, sprowokował cię do reakcji. Narcyz psychopata żywi się twoimi reakcjami. Jest to nieistotne, czy pozytywnymi, czy negatywnymi. Jakakolwiek reakcja sprawia, że narcyz żyje i czuje się ważny i potężny, bo spowodował twoją reakcję i tym samym na ciebie wpłynął. A skoro na ciebie wpłynął, to cię kontroluje, ma nad tobą władzę. Narcyz często ma wiele smartfonów, wiele numerów, wiele maili, ukrywa to w pracy, w aucie, w garażu. Piwnicy nie przynosi do domu, ma ukryte foldery, zdjęcia, filmy, apki, Tinder, Badoo, o bardziej perwersyjnych, pornograficznych portalach z filmami, kamerkami czy paniami albo panami do towarzystwa nie wspominając. Narcyz zwykle jest uzależnionym od czegoś człowiekiem. Zwykle od wielu rzeczy, kilku rzeczy naraz. Zastanów się, na co narcyz poświęca bardzo dużo swojego czasu. Mogą to być książki czy filmy, kryminały o innych psychopatach. Może to być alkohol, papierosy, narkotyki czy inne używki, czy rzeczy, które dają mu tak zwany high. Wydzielają adrenalinę, dopaminę w większych ilościach niż u normalnych ludzi. Oczywiście nie każda paląca co dziesięć minut osoba będzie psychopatą. To wymaga dłuższej analizy i obserwacji. Narcyz psychopata jest na haju, gdy uda mu się wywołać twoją reakcję przez odpowiednią manipulację i prowokację. Wszystko, co robi narcyz psychopata, ma drugie dno i jest z góry uprzednio zaplanowane. I ma na celu wywołanie reakcji, żeby narcyz poczuł adrenalinę i dopaminę, które czasem dają mu uczucie podobne do orgazmu.
Narcyz będzie tak długo usiłował odnaleźć, co tobą kieruje i na co zareagujesz, aż odnajdzie. A wtedy wybuch, wybuchniesz i to ty będziesz wyglądać, że coś z tobą nie tak. I o to mu chodzi. A wszystko to nagra i pokaże innym jako dowód, że musiał zakończyć znajomość i znaleźć kogoś innego, bo ty jesteś szurnięty. Narcyz ma doskonałą pamięć i potrafi pamiętać, co jadł w danej restauracji, czy w co był ubrany rok czy trzy lata temu, piętnastego we wtorek. Daję ci przykład i uwierz na słowo, że tak właśnie jest. Narcyz pamięta numery telefonów wszystkich starych zabawek, które dzwonią czasem po latach, by spotkać się na kawę. Tak to ujmijmy, jeśli już wiesz, co mam na myśli. Narcyz oczywiście nie ma zapisanych tych kontaktów, wiadomo czemu. Związek z narcyzem jest pozbawiony jakichkolwiek fundamentów. To domek z kart. To jedno wielkie kłamstwo, fasada, iluzja. Wspólnie dzielona fantazja. Dla ciebie jest to rzeczywistość, ale żyjesz w Matrixie. I lepiej byś się przebudził zawczasu, bo najgorsze dopiero przed tobą. Dziękuję, że jesteś na moim kanale. Jeśli potrzebujesz pomocy, chcesz omówić, omówić swoją sytuację, potrzebujesz kogoś, by porozmawiać, jestem tu dla ciebie. Skontaktuj się ze mną na adres e-mail, tam ustalimy szczegóły. Polub, subskrybuj, skomentuj. Narcyz to sadysta, tyran, oprawca. Ciało bez duszy, pozbawione empatii, współczucia, sumienia, zasad moralnych i doskonale o tym wie. Dlatego właśnie stara się, byś to ty pokochał jego. Narcyz będzie używał bardzo subtelnych, przemyślanych, wyrafinowanych, obraźliwych słów, żarcików, by cię obrazić i znieważyć. Będzie czerpał satysfakcję z tego, że ci dokopał, a ty nawet nie wiesz, że ci dokopał, że ci dokopał i co miał na myśli. Śmiejesz się z jego żartu na swój temat. Narcyz psychopata często używa żartów w chwili, gdy wcale nie miał na myśli tego, by było to śmieszne. Miał to na myśli, miał na myśli to śmiertelnie poważnie, ale ty odbierzesz to jako żart. Narcyz wbija szpilę powoli, tak byś nie zorientował się, że cię boli.
It's funny 'cause it's true. Zabawne, bo prawdziwe. Powiedział narcyz psychopata zaraz po tym, gdy nazwał cię nieogarniętym w jakiejś sytuacji i śmiejąc się, ale tak jakby to był zwykły żarcik, taki niewinny. Nic, co powie narcyz, nie jest niewinne, a za wszystkim kryje się drugie dno. Takich subtelnych żarcików, uwag i wbitych pomału szpilek będzie cała masa. Będzie ich coraz więcej, częściej, a ty nie będziesz świadomie ich zauważać, ale podświadomie sprawi to, że zaczniesz czuć się gorzej. Nie będziesz mieć już pewności siebie, nie będzie szło ci w pracy, wszystko zaczyna się sypać bez wyraźnego powodu. Nie wiesz czemu, nie wiesz, co się dzieje. Narcyz nie dba o ciebie, nie obchodzisz go, nie obsypuje cię komplementami, prezentami jak dawniej. Nigdy nic dla niego nie znaczyłeś. Byłeś przedmiotem, który pomógł mu zdobyć to, czego chciał i zostałeś wykorzystany. Teraz czas na nową zabawkę, na nową, nic nieświadomą ofiarę, której los jest już tak samo przesądzony jak twój. Teraz narcyz musi tylko sprawić, by nowa zabawka połknęła haczyk, a wtedy ty wkroczysz w kolejną, ostatnią i najgorszą fazę odrzucenia, porzucenia, wyrzucenia na śmietnik niczym śmiecia, bo teraz dla narcyza jesteś już zwyczajnym, nic nie wartym śmieciem.
Polub, kliknij proszę przycisk kciuk w górę. Pomoże to innym ofiarom narcyza tutaj dotrzeć. Skomentuj, podziel się swoimi doświadczeniami i przemyśleniami z innymi. Subskrybuj, aby otrzymywać powiadomienia o nowych materiałach. Udostępnij. Naszym wspólnym celem jest zwiększanie świadomości w społeczeństwie i pomoc ofiarom psychopatów. Odmień swoje życie. Umów się na prywatną sesję. Napisz na autentyczni dwadzieścia trzy małpa gmail kropka com. Możesz wesprzeć kanał, wysyłając darowiznę. W tym celu skontaktuj się poprzez e-mail. Dziękuję i do usłyszenia wkrótce.